Dzień dobry, z tej strony Adrian Szpakowski. Dzisiaj zaprezentuję Państwu BMW X5 o oznaczeniu 25D z 2019 roku. Zapraszam. Oznaczenie 25D, czyli pod maską mamy silnik diesla o pojemności 2 litrów, 231 koni mechanicznych, 8-stopniowa automatyczna skrzynia biegów oraz napęd na 4 koła X-Drive. Samochód jest w kolorze białym, a kod lakieru to 300 Alpine White. Samochód wyposażony jest w pakiet stylistyczny M. Ponadto reflektory LEDowe, czujniki parkowania z przodu i z tyłu oraz kamera cofania, dwukolorowe aluminiowe felgi w rozmiarze 20 cali. W głębi widzimy hamulec sportowy M, czarne relingi dachowe, dostęp komfortowy pozwalający nam na otworzenie samochodu, jak tylko zbliżymy się z kluczykiem. Przebieg naszego samochodu to 36 013 km. Kierownica wielofunkcyjna, skórzana z tempomatem, łopatki zmiany biegów, tapicerka to czarna skóra, fotele regulowane elektrycznie. Ponadto fotel kierowcy posiada pamięć. Górna część wykończona skórą. System Live Cockpit Professional z pełnymi cyfrowymi wyświetlaczami. Ponadto samochód wyposażony jest w adaptacyjne zawieszenie, które się utwardza lub zmiękcza. Dwustrefowa automatyczna klimatyzacja, podgrzewane fotele z przodu. Wejdźmy sobie do środka. I mimo że mamy tutaj silnik diesla, BMW X5 jest świetnie wyciszone, w związku z tym praktycznie w ogóle nie słyszymy jego pracy.
Z tyłu natomiast mamy wyprowadzony nawiew powietrza, gniazdo 12V niżej oraz dwie pary mocowań fotelików dziecięcych Isofix. Klapa bagażnika otwierana jest elektrycznie, a tak przedstawia się przestrzeń bagażowa. Dolna część również otwierana elektrycznie oraz zamykana. Pełną specyfikację samochodu znajdą Państwo w ogłoszeniu, do którego link udostępnimy w opisie filmu. Jeżeli zainteresował Państwa ten samochód, to oczywiście zapraszam do odwiedzenia naszego salonu na ulicy Czerniakowskiej 47 w Warszawie, odwiedzenia naszej strony internetowej lub kontaktu telefonicznego. W naszej ofercie mamy stale około 200 samochodów używanych marek BMW i Mini. Dziękuję i do zobaczenia.